Hej, cześć. To to się stanęło, w weekend się odpaliłem. <laughs>
We've arrived. Check the equipment. Get set up before investigating.
A pomyślałem, że, że trochę
Forward for help.
zagrać, czemu nie?
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Oczywiście we mnie już się odpaliła weekendowa zamuła. Czy ja kiedykolwiek streamowałem weekend w nocy? Pff, podwójna zamuła. Dziwnie uchylone drzwi. Nic tu nie ma. Też tak myślę. Dobrze, że nie jestem sam <laughs> w tym aspekcie. Gdzie ten Krysu się tłucze? Na górze?
Serio kuchnia? Ale to nie, nie brzmiało jak kuchnia. No tu wszystko jest na miejscu. Give me a sign. Christopher. Na dole jednak? Cześć. A. Freezing, ale czym, czym ty tutaj się tłuczesz? Czym? E, duch zapalił światło. Ale ch- chyba za późno na odciski. Świetnie. Genialnie. Genialnie. Czy tutaj był... Tak. A, tu, a tutaj? Aha. A na dole? A ty, ty, no co? On jest wszędzie, ten duch jest wszędzie. Hej, witaj.
Spytaj mnie za kilka, za kilka map. Ja się mam rozstawić, skoro freezing jest tutaj i na dole. No tutaj czymś rzucił. Uuu, dobrze, duszek, wyluzuj. Rozstawię się tutaj. Może, to, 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 i, i tak, i nie ci powiem. Ale uuu. Ta aktywność jest so much twins. A to jest E M F pięć, co nas jeszcze bardziej przybliża do twinsów. I w dół. No właśnie. <laughs> A skoro twinsy, no to Spirit Box. No z tymi temperaturami y, to nie, nie do końca tak jest. Tylko je, jeden duch twinsowy może dać temperatury, dru-, drugi nie. No ale, ale wciąż, gdzie, gdzie jest kopia, gdzie jest prawdziwy duch? Liczmy, że na dole. Are you here? Jej! Gdzie? Nie widzę. Nice. Znikaj. Sio. E, czy jest tu nadal freezing? A, już nie.
Znaczy, mogłeś mieć sytuację po prostu taką, że e, miałeś freezing, bo przy, przyszła tutaj na chwilę prawdziwa połówka tuńców. O! Byłeś, ty byłeś w piwnicy. <laughs> Gdzie ja kość widziałem? Tu chyba. Nie? Gdzie jest? I co jest? Nie ma. Tu jest. Ej, duszek. Oj. O, piękny przykład. Skok, skok, skok. Tutaj się zatrzymał. Odrobinę skręcił i do, do góry. To, to nie jest proste. To, to jest odrobinę krzywe. Takie na, bardzo tuńcowe. Zadanie zrobione. Po co ja przyszłem? Aha. pięćdziesiąt. Nie, nie chcę ataku jeszcze. Mówisz? Jaki jest przeklęty itemek? Elo? Karty? Ta.
Drzwi, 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 drzwi. Jest, dobrze. Jemy dwa? A, że, że te drzwi. Ty zamilknij. Ty zniknij. Show yourself. Okej. Do something. Ba bawię się. Wiesz. Close this door. Do something. Knock something. Where are you? Give me a sign. Give me a sign. Come on, do it. Where are you? Hello, hello, hello. Ale zamilkł. Co jest? Co z tym duchem jest nie tak? Czy on tutaj jest? Are you here? O nie, ninja. Jego tu chyba nie ma, wyszedł. Give me a sign. Give me a sign. Where are you? No, naprawdę. Nie zamulaj duszek. Wystarczy, że ja zamulam, bo, bo weekend. <laughs> Jak to się wystraszyłeś, co? Do something. Show something. Ha, duszek. Christopher. Wpisz wykrzyknik smok.
Dobra, on jest mało... Pff, nie chcę współpracować, idę po sól. Niby mam karty. Wiecie co? Chociaż, uuu, to jest bardzo ryzykowne w piwnicy karty używać. Duszek obserwuje, dzięki, witaj. E, jeszcze idę po jeden zestaw. Ulga dla dłoni. Sony PlayStations. To brzmi bardzo jak bot. Czy było słychać? Tak myślę. Coś. Po co ja przyszłem? Po to i po to. Czemu ty takie dziwne pytania zadajesz? Ja nie rozumiem. Siemanko, witaj. Aż, aż mi przyszło na myśl od razu, siemanko, witam w mojej kuchni. Co? Gekon, dzięki za followa. Elo. Co byś powiedział na taką ufałkę? Zabierzmy przeszkadzajki. Ej. Co byś powiedział na coś takiego? Stepuj w tą sól, nie? Step in the salt, come on, do it. We don't have much time, you know.
E, czy ja by nie przesadziłem? Nie, chyba nie. Duch, karty, kość, int- interakcje, spoko. Wszystko mamy. E, to w takim razie, czy coś mnie tutaj więcej trzyma? E, długo świetle stałem, przez co psycha nie za, nie za dużo spadła, przez co w ogóle nie miałem hunta. Jedziemy! Nas tutaj więcej nic nie trzyma. Trafią się duszki jeszcze bardziej wymagające z pewnością.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
E, perfekt gierka. dwadzieścia dwie interakcje. Mało, mało, mało.